Wiadomo, że pewne rzeczy są, już to kiedyś wspominałam, że to są pewne rzeczy są robione pod e, program telewizyjny, bo jeżeli oni by mieli pokazywać tylko nudę, czyli siedzenie nasze z książkami na backstage'ach, no to nikt by tego nie chciał oglądać, więc musi być jakiś, e, no, coś chwytliwego, coś, co przyciągnie publiczność, żeby, żeby ludzie chcieli to oglądać, żeby opłacało im się w ogóle e, taki program robić. E, Myślę, że, że jest on fajny, dużo rzeczy, które są w nim pokazane, jest w nich pokazane, dużo sytuacji e, jest wyciągnięte z życia, czasami trochę podkręcone, no ale, ale to wiadomo, telewizja rządzi się swoimi prawami.
Powiedziałaś, że y, ciężko by było pokazywać nudę i siedzenie wasze z książkami na backstage'u. Tak jest, czyli modeling to jest głównie, głównie co, ta spokojna część pracy?
To jest oczekiwanie. Jeżeli są sesje, to wiadomo, to wtedy nie mamy czasu na oczekiwanie, ale często jest tak, że na pokazach, szczególnie w Polsce, gdzie czas jak gdyby przyjścia na pokaz, na backstage przed pokazem jest bardzo wydłużony, czasami do dziesięciu godzin i tak naprawdę no, mnóstwo z tego czasu spędzamy czytając, rozmawiając, rozmawiając przez telefon, robimy makijaż, później kolejne dwie godziny czekamy. No i, no i to nie byłoby atrakcyjne, więc oni muszą robić pigułkę tego, że już efekt końcowy sesję, efekt końcowy pokaz. Nikt nie pokazuje tego, jak my się przygotowujemy, no bo, no bo to jest nudne po prostu.
No jeszcze jeden ważny element, czyli te sesje nago. Czy to w modelingu jest totalny mus, to trzeba robić, czy można na przykład powiedzieć nie, nie chcę tego robić, ale wiemy z drugiej strony, że jest konkurencja.
E, ja myślę, że to jest taka bardzo indywidualna sprawa. Mnie nigdy nikt nie zmuszał. Oczywiście były sytuacje, kiedy ja e, robiłam takie sesje. To była piękna sesja. E, do, Paolo Roversi robił swój album swoich zdjęć i ja się wtedy zgodziłam. Ja nie mam nic naprzeciwko generalnie. Jeżeli to jest e, pokazywanie piękne, pokazywanie kobiecego ciała, nie jest wulgarne, nie jest zbyt erotyczne, nie mam z tym żadnego problemu.
Ale rozumiem, że to nie jest mus, bo przecież ty pracowałaś w największych e, wybiegach na świecie i też robiłaś wielkie sesje i nie trzeba było się rozbierać.
Nie, oczywiście no łatwiej jest pracować z modelką, bo czasami jest tak, że bluzka jest zupełnie przezroczysta, ja niby tą bluzkę mam, ona jest przezroczysta, albo nagle wpadną na pomysł, że, że nie wiem, że fajniej wygląda, jak mam zsuniętą, e, albo, albo nie wiem, stoję bokiem i że widać trochę pośladki, więc łatwiej jest, jeżeli dziewczyna jest elastyczna i, i jeżeli są jakieś takie sytuacje, które mogą sprawić, że zdjęcie będzie dużo piękniejsze, oczywiście licząc się z jej zdaniem, no i że, że ona się zgadza na takie po prostu zdjęcia.
Czyli są jakieś rozmowy w sprawie Project Runway?
<laughs> Wszystko e, na razie jest, e, nie wiem, może trzy kłamstwa, tego będę się trzymać. Zobaczymy. Na razie nie potwierdzone, może nawet nie kłamstwa, niepotwierdzone fakty po prostu, więc e, tego się trzymajmy.